Cześć! Dzisiaj pokażę Ci prosty przykład, w którym zaimplementujemy serwis do zarządzania użytkownikami. Jest to pierwsze z dwóch nagrań na moim kanale, w których zrealizuję tę funkcjonalność. Zaczynamy! Aplikację napiszemy w języku Java z wykorzystaniem narzędzia Maven oraz frameworka Spring. Projekt tworzymy za pomocą środowiska programistycznego IntelliJ, dlatego w oknie tworzenia nowego projektu nadajemy nazwę projektu, niech to będzie na przykład Java myślnik trzydzieści sześć User Service App, wybieramy lokalizację projektu, określamy, że interesuje nas Maven, wybieramy Java u nas w wersji osiemnastej, zmieniamy nazwę paczki na com app i naciskamy przycisk Create. W ten sposób tworzymy nowy projekt Maven i przechodzimy do pisania kodu. W pliku pom X M L umieszczamy kolejne biblioteki, które użyjemy w trakcie pisania tego projektu. Pierwsza z nich to Password four j, czyli biblioteka, która pozwoli haszować i sprawdzać tak zahaszowane ciągi znaków. Wykorzystamy to podczas pracy z hasłami użytkowników. Następne dwie biblioteki pozwolą używać w naszej aplikacji kontenera Springa i rejestrować w nim kolejne tworzone przez nas biny. Ostatnia paczka to Lombok, którego chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Upewniamy się, że wszystkie zależności są ściągnięte do naszego projektu i możemy przejść do implementowania kodu w języku Java. Na początek tworzymy paczkę config com app config, a w niej umieszczamy klasę app spring config. Będzie to klasa konfiguracyjna Springa. Oznaczamy ją anotacją configuration oraz umieszczamy na nią anotację component scan i podajemy jej wartość com app, co pozwoli rejestrować w kontenerze Springa wszystkie te biny, które utworzę w paczce com app. W głównej klasie naszego projektu, którą nazwiemy app, od razu utworzę kontekst aplikacji, który będzie instancją obiektu klasy annotation config application context. Jako argument w konstruktorze tej klasy podamy app spring config class. Oczywiście to wywołanie musimy umieścić w głównej metodzie naszego programu. Kontekst aplikacji pozwoli nam za chwilkę wyciągnąć odpowiednie biny, które będziemy chcieli przetestować w mainie. Pamiętaj, że ta aplikacja wykorzystuje tylko podstawowy kontener Springa, nie robimy w tym przypadku aplikacji webowej. Normalnie prawdopodobnie zaimplementowalibyśmy a to kontrolery, a to routing, gdybyśmy robili aplikację webfluxową. W tym przykładzie będziemy chcieli tylko wyciągnąć odpowiedni bean. Będzie to serwis do zarządzania użytkownikami i przetestujemy tutaj w głównej metodzie naszej aplikacji, czy działa on zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Teraz przygotujemy model naszej aplikacji. W paczce com app tworzymy kolejną paczkę, o nazwie model, a w niej klasę user. Zaraz przejdziemy do implementowania tej klasy, natomiast na początek w modelu utworzymy kolejną paczkę role, a w niej typ wyliczeniowy role. Będzie on przechowywał informacje na temat roli użytkownika, u nas user albo admin. Oczywiście możesz tutaj dodać tyle ról, ile tylko będziesz potrzebował. W klasie user tworzymy kolejne pola składowe. Te, które są nam potrzebne w tym przykładzie, to username, password oraz wspomniana wcześniej rola, czyli instancja typu wyliczeniowego role. Nad klasą umieszczamy anotację od Lomboka required args constructor, equals and hashcode, builder i dla uproszczenia na potrzeby tego nagrania implementujemy również gettery dla pól składowych. Na moim szkoleniu dowiesz się, w jaki sposób uniknąć używania getterów w takiej aplikacji, co pozwoli nam na jeszcze wyższy poziom enkapsulacji. Tutaj jednak zostawmy już zaimplementowane gettery. W klasie user dodatkowo tworzymy metodę public, która zwraca usera, nazywać się będzie withPassword i zadaniem tej metody będzie utworzenie nowego obiektu klasy user z nowo ustawionym hasłem, które przekażemy jako argument metody. Piszemy return user, wykorzystamy builder, który dostaliśmy od Lomboka i ustawiamy użytkownik taki jak był. Jako hasło ustawiamy nowe hasło, które przychodzi w argumencie tej metody. Rola również bez zmian, taka jak była. Wykorzystamy tą metodę, kiedy będziemy chcieli dla naszego użytkownika zaszyfrować jego hasło. Na ten moment w klasie user osadzamy jeszcze przesłoniętą wersję metody toString, która w razie czego pozwoli zwrócić informację na temat nazwy użytkownika oraz jego roli osadzonej w kwadratowych nawiasach. Dodatkowo w paczce model przygotujemy paczkę D T O, a w niej dwa rekordy. Pierwszy z nich to Create User D T O, a drugi to Auth Data D T O. D T O Create User D T O posłuży nam podczas rejestracji użytkownika. Przechowamy w nim nazwę użytkownika, hasło użytkownika oraz rolę użytkownika, czyli w zasadzie te dane, które umieściliśmy również w klasie User. W rekordzie umieścimy jedną metodę, która pozwoli nam w łatwy sposób przejść z obiektu rekordu Create User D T O do obiektu klasy User. Wykorzystamy tutaj builder z klasy User i podamy kolejne wartości pól tworzonego obiektu klasy User. Dla uproszczenia tego przykładu pomijam kwestie związane z walidacją danych, które użytkownik podaje podczas rejestracji. Moglibyśmy sprawdzać, czy podał prawidłową nazwę użytkownika, zgodną z pewnymi wytycznymi, czy wprowadzić drugi napis, na przykład password confirmation, który pozwoli potwierdzać prawidłowość wpisanego hasła i tak dalej, ale zostawmy to już w tym przykładzie, nie zajmujemy się walidacją danych użytkownika. W rekordzie Auth Data D T O osadzimy dwie informacje: nazwę użytkownika oraz jego rolę. To te informacje uzyskamy, kiedy uda nam się prawidłowo zalogować konkretnymi danymi użytkownika. W tej części przygotujemy jeszcze dwa interfejsy. Pierwszy z nich znajdować się będzie w paczce repository i nazywał się będzie User Repository. W interfejsie osadzimy dwie metody. Pierwsza z nich zwracać będzie string, nazywać się będzie save i jako argument przyjmować będzie instancję obiektu klasy user. W przyszłości dostarczymy implementację, która pozwoli metodą o takiej sygnaturze zapisywać do pewnego miejsca nowo zarejestrowanego użytkownika. Druga metoda zwracać będzie optional, który będzie w sobie przechowywał obiekt klasy user i nazywać się będzie find by username. Ta metoda jako argument przyjmie nazwę użytkownika i w przyszłości dostarczymy implementacji, która pozwoli z pewnego zbioru użytkowników wyciągnąć użytkownika o konkretnej nazwie, po to, żeby potem sprawdzić jego dane podczas logowania. Drugi interfejs, który przyda nam się w tym programie, znajdzie się w paczce Encoder. Interfejs nazywać się będzie Password Encoder i będzie zawierał w sobie dwie metodki. Pierwsza z nich zwracać będzie string, nazywać się będzie encode, a jako argument będzie przyjmować napis wskazywany przez przykładową referencję text. W tym przypadku ta metoda w przyszłości dostanie implementację, która pozwoli haszować napis przekazany jako argument. I właśnie w tej implementacji wykorzystamy klasy biblioteki Password four J. Druga metoda, którą znajdziemy w tym interfejsie, zwraca boolean, nazywać się będzie check. Jako pierwszy argument przyjmie napis wskazywany przez referencję text, jako drugi argument napis wskazywany przez referencję hash. Dzięki implementacji tej metody, którą dostarczymy w przyszłości, będziemy mogli sprawdzać, czy napis, który przekazujemy jako pierwszy argument, po zaszyfrowaniu ma taką samą zawartość jak napis wskazywany przez hash przekazywany jako drugi argument. Tą metodę wykorzystamy do sprawdzania, czy hasło podawane podczas logowania jest prawidłowe. I w przypadku implementacji tej metody również wykorzystamy klasy biblioteki Password four J. Może jeszcze na koniec, żeby zamknąć już strukturę naszego projektu, dorzucę jeszcze jedną paczkę i umieszczę w niej klasę UsersService, która będzie pozwalała wykonywać operacje na użytkownikach takie jak logowanie czy rejestrowanie nowego użytkownika. Będzie to komponent Springa, oznaczamy go service, umieszczamy anotację required args constructor i w tym serwisie będziemy wstrzykiwać Password Encoder oraz User Repository, czyli implementację dwóch interfejsów, które przed chwilą utworzyłem. W tym serwisie umieścimy odpowiednie metody, a potem zajmiemy się ich wywoływaniem w głównej metodzie naszej aplikacji. Na ten moment kończymy to nagranie.
Gorąco zapraszam Cię na drugą część, która pojawi się na moim kanale niebawem. Zapraszam Cię również na moje szkolenie, gdzie nauczysz się języka Java od samych podstaw po zaawansowane aplikacje webowe. Masz do wyboru albo szkolenie w formie mentoringu, albo szkolenie z wykorzystaniem mojej platformy online. Szczegóły znajdziesz w opisie do tego nagrania. Tam również wrzuciłem link do biblioteki Password four J. Przejrzyj ją, zanim pojawi się kolejne nagranie, po to, żebyś wiedział, jakie metody znajdują się w tej bibliotece i żebyś później bez kłopotu zrozumiał mój kod, w którym użyję je w kolejnym nagraniu. Do usłyszenia!